Siema, siema widzowie. Nowy odcinek z Farming Simulator. Na początku filmiku chciałbym wam serdecznie pogratulować za to, że y, jeden filmik się bardzo wybił. Możecie, teraz wam się wyświetla ten filmik, możecie tam zostawić chociaż lajka. No jak, i możecie wejść na ten filmik, bo to może być rekord w największych wyświetleniach tego kanału w filmie. Nie w shortach, tylko w filmie. Bo rekord jest czterdzieści osiem, a to ma czterdzieści jeden ten filmik. I chociaż żeby było, no nie wiem, z dziesięć łapek w górę, bo jest pięć chyba, żeby jedna piąta osób, które to obejrzały, zostawiły łapkę w górę. A już zaraz się przenosimy do odcinka. A teraz będzie malutkie cięcie. Dobra, więc dzisiaj sobie pozwiedzamy mapę. I najpierw jedziemy tam jakby do góry mapy. Tu jest naprzeciwko mnie sklep. A pojedziemy sobie w lewo. Albo, dobra. Może mapę jeszcze otworzę, więc tam był sklep. Ło! Trochę lagi. Nie wiem, zacina coś. Tu różne są takie. Tu są pola. Przypominam, to jest mapa Nebrown. Ja nie mam owieczek, ale tu mogą być owieczki. Owieczki mogą być, więc tu są pola. Tu już chyba jest koniec mapy. A chcę coś zobaczyć, widzowie. Co jest? Dobra. Idziemy do góry. Tu jest też coś chyba można sprzedawać. Tu są świnki.
Dobra, dobra, więc było cięcie. Tu są świnki. Tu w ogóle mało jeszcze, więc... Co tu w ogóle jest? Ja też za bardzo... Tu jest pełno różnych jakichś... Ło, trochę mnie z drogi widzowie. Łojeju! Tu jest jeden z dwóch tuneli, do których nie można wjechać. No i sobie jedziemy. Sobie możecie patrzeć na mapę. Tu jest jakiś domek. Poczekajcie. Gdzie jestem? Jestem tu. Więc teraz sobie skręcimy w drugą stronę. Dobra. Teraz sobie skręcimy w mm, prawo. Nie, w lewo sobie skręcimy. Tutaj i tutaj jedziemy. Tu są przeważnie pola na tym terenie. Tu jadę do końca. I tu są konie. Tutaj koniki. Ja też ich nie hoduję, a żadnego zwierzęcia nie hoduję oprócz kur. Albo zwierząt, zwierzęcia czy zwierząt? Zwierząt. Przepraszam. Tam są w oddali. Yy... Nie wiem, co tu jest. Co jest takie ten? Supermarket tu jest.
O, teraz wpadłem na pomysł, czy e, <laughs> mógł nagrywać serię też z Supermarket Simulator. Bo kiedyś miałem, ale odinstalowałem. Jak napiszecie, nie, napiszcie w komentarzu. A tu, przepraszam za stuki. Ja muszę się jakoś obrócić. A tu nie ma żadnej zabawki. Co to było? Co to było? Nie wiem. No i jadę na gospodarstwo. No więc sobie jedziemy. Przepraszam. Po prostu teraz byłem na dworze i no. To może być jakaś zabawka. Są takie zabawki, jakby ktoś nie wiedział. I jest siedem chyba zabawek i jak się znajdzie chociaż jedną, to można ją sprzedać za tysiąc pięćset dolarów. tysiąc pięćset dolarów, tak. Tu są krówki i wracamy już na gospodarstwo. Tu jest chyba już... O! Lekka kraksa. A nie, bo jeszcze tam nie byliśmy. Nie byliśmy jeszcze tu. A, jednak jesteśmy. Więc pojedziemy tu sobie. I tak zwiedziliśmy całą mapę. Okrążyliśmy całą mapę. Tak wygląda. Tu jest drugi ten tunel. I tu się kiedyś zablokowałem. Tu. Jak przez te płoty przejeżdżałem. Więc nie warto. Ciągnikiem się zablokowałem i tym pojazdem. O! Teraz jakbym mocno skręcił, to bym może się wykoleił. A jednak nie. A i prawie. O, ależ tutaj plony rosną. Dobra. Ło, pojechał sobie. Dobra. I kukurydza już jest, proszę Państwa. Jest gotowe do zbioru. Więc ścinamy. Zetniemy sobie... A, przecież deszcz jest.
I teraz pada jeszcze. Czy pada? O, nie pada. I patrzcie, to jest tak dziwne, że tak jakby, nie wiem, bo tu wygląda ładnie, a tutaj ta animacja wygląda brzydko. Jakby one dopie-, jakby same się wpychały do ten, yy, headera. Skosimy to. Resztę zobaczycie w kolejnym odcinku. Jeszcze raz chcę powtórzyć, że dziękuję Wam za, za tutaj tyle wyświetleń i tyle lajków. Ojej. Chyba będę miał lekki katar. No i już się będę zaraz z Wami żegnał. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. No i co? Trzy, dwa, jeden. Jeszcze. Dobra. Czekajcie. To jeszcze raz odliczanko. Trzy, dwa, jeden. Nara!